Cześć mordeczki, z tej strony Patuś. Dzisiaj witam Was w kolejnym poradniku. Zrobimy sobie dzisiaj tą wyprawę, która zwie się Droga do Wolności, nie? Tu jest 10 time emblematów, więc musimy ją jak najszybciej zrobić. Do zdobycia 10 time emblematów i takie pierdółki. Tak więc no co, lecimy. W tej przygodzie dostajemy bohaterów, więc rem nie będzie potrzebna. Każdy sobie ją może spokojnie przejść. Tutaj jak zwykle sobie gadają. Bierzemy sobie pierwszy teamek i go rozwalamy. W międzyczasie jak robi się pierwsza misja, to chciałbym Was poinformować, że założyłem Facebooka, więc jakby co to link w opisie. Zapraszam do lajkowania. Okej, dużo gadania, dużo gadania. Bierzemy sobie nasz prezencik i stajemy sobie tutaj, robimy sobie widmo. Teraz sobie otwieramy tą wajchą te przejście. No i niestety Konradek nas złapał, nie? Więc nas zabił, wrócił sobie tam do siebie. A my wróciliśmy do początku, więc jeszcze raz musimy przejść tą bitwę, no bo poradnik nam nie pozwoli zrobić tego inaczej. No, znowu musimy poczekać. I teraz tak, idziemy sobie tutaj do tych czterech wajch. Tu powinno być otwarte. Więc lecimy sobie aż tutaj, żeby sobie zbić jedną bitwę i odebrać tutaj skrzyneczkę. I od tego momentu trzeba będzie trochę się skupić i trochę ostrożniej to robić pomału, nie? Bierzemy sobie skrzyneczkę. Stawiamy sobie tutaj nasze widmo. Wracamy sobie tutaj. I zamykamy sobie tym. Znaczy tutaj sobie otwieramy, sorry, a tutaj sobie zamykamy. Pyk. O. I on teraz, jak widzicie, idzie do naszego widma, nie? I sobie tutaj zostaje. Teraz sobie wracamy tutaj, żeby go z powrotem zamknąć. Jak widzicie, jest zamknięty z dwóch stron. My tu mamy otwarte. Lecimy sobie tutaj, żeby sobie zostawić nasze widmo. I najpierw musimy pójść i zamknąć to. O ile dobrze pamiętam, to robi się to tutaj. Tak?
O, dobra, na tyle nam wystarczy, ale pójdzie jeszcze raz po nas chyba, nie? Dobra. To akurat nie jest ważne, tutaj ważne tylko, że nam tą skrzyneczkę otworzył. Znowu musimy niestety tą walkę przejść. Bo wiecie, tam był płotek, nie? Więc nie dało się niestety przejść. Musieliśmy go poprosić, żeby nam rozwalił. I wracamy sobie do naszych wajch. I teraz gdzie my potrzebujemy sobie przejść? My potrzebujemy, żeby on... A, weźmiemy sobie najpierw skrzyneczkę oczywiście. My potrzebujemy, żeby on wszedł tutaj znowu, żebyśmy mogli sobie tędy przejść, nie? No więc co? Zamkniemy sobie tutaj. Tak. I otworzymy sobie tutaj. Tak, tylko że nie mamy naszego tego, to czekajcie. To jeszcze raz tak. I jeszcze raz tak. Ok. Robimy sobie tutaj nasz projekt. O. I jeszcze raz to zamykamy. Nie tutaj, tylko tutaj. Tutaj otwieramy, przez co on sobie grzecznie idzie. Teraz go sobie zamkniemy. I otworzymy sobie niebieski. Dzięki czemu mamy pełny dostęp tutaj. I możemy sobie spokojnie pójść do góry. Ok, tu mamy wszystko, bodajże tak. Robimy sobie teraz tutaj walkę. Lecimy do tego portalu. No i teraz tak. Tutaj sobie niszczymy. Tak, o wszystko się zgadzamy. Będą chcieli nas wycofać. Oj. Zniszcz. Zniszcz. I zniszcz. Jak widzicie, za każde takie zniszczenie zabiera nam 7,5% zdrowia, ale my się nie przejmujemy, no bo to nie jest wcale tak dużo. Zbieramy sobie naszą skrzyneczkę. Tutaj znowu sobie niszczymy.
No i mamy 40 tego czegoś. Jeszcze jednego sobie zniszczymy. I teraz lecimy sobie do pustynnego źródła, żeby odnowić sobie zdrowie naszych bohaterów do fulla. Niszczymy sobie to dookoła. Pyk, pyk, pyk. Reanimujemy naszego najlepszego przyjaciela na świecie. Na pewno sporo przeszliście przez ostatnie lata. O tak, nikt nas nie rozdzieli. Później wszystkim porozmawiamy. Pomogę ci. Dziękuję. Patrzcie, demonik niebiańskiego uratował. I przechodzimy dalej. Jak widzicie, brakuje nam tylko głównej skrzynki. Przechodzimy sobie tutaj do krzaczków, do róż. No i spotykamy sobie tą drugą postać, o której mówiłem w omówieniu. Najpierw był Konrad, a teraz jest Morgana, tak? No i ja uważam, że Morgana jest niesamowicie narysowana i zanimowana. Mam nadzieję, że będzie jej więcej, no bo Talenę przy niej to popierdółka, nie? Pyk. Strzelamy sobie bitwę. No, pokonaliśmy ją. Tak, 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 tak. Zbieramy sobie skrzyneczkę. Pamiętajcie, żeby sobie zawsze kliknąć kontynuuj wyprawę. Menu. I to jest chyba wszystko. Jeszcze możemy sobie tutaj przejść. Ale w sumie to ja nie wiem po co. No bo jak mamy wszystko, to mamy wszystko, nie? Nie można przejść dalej. Co nam to da, jak tutaj przyjdziemy? Nie można przejść dalej. No dobra. No tak zostaliśmy tutaj, to zostajemy tutaj. I tyle. Chyba że muszę przejść tutaj, tak? Okej. I teraz musimy sobie ściągnąć to, tak? No się jestem ciekawy. Aha, nawet nie mogę tam iść. No dobra, tak więc to tyle. Mamy na fulla, na 100%. Serdecznie dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych poradników i odcinków. Zapraszam do subskrypcji na Facebooka. Dzięki i pa pa!
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.